Siemaneczko, witajcie w otwieraniu paczek, które wam obiecałem na moim kanale. A będzie to otwieranie paczek za pięćdziesiąt tysięcy końców, tak jest, aż pięć paczuszek sobie takich otworzymy dzisiaj. No i lecimy z koksem, także jak najszybciej chcę mieć to za sobą, już chcę zobaczyć, czy coś ciekawego uda mi się trafić w tych paczkach, bo naprawdę ostatnio jest posłucha, posłucha, jeżeli chodzi o jakichś dobrych zawodników. Nie udało mi się trafić już od dłuższego czasu jakiegoś fajnego, fajnego na, naprawdę grajka, <laughs> można powiedzieć. No i tak, ogólnie nie polecam wam paczek kupywać teraz, bo nie ma już tych zielonych kart, nie ma emotmów, skończyły się Mistrzostwa Świata, a więc nie ma nic ciekawego praktycznie w tych paczkach. Drużyny tygodnia są po prostu jakieś badziewne, jak sami widzicie, żadne poważne ligi teraz nie grają. Oczywiście Polska Team Ekstraklasa gra. <laughs> To oczywiście była, to oczywiście była ironia. No i tak, no ale ja jestem bogacz, mam dwieście pięćdziesiąt ka na koncie, mam zajebisty skład, sami dobrze wiecie, także, także kto bogatemu zabroni, można powiedzieć. Tak to spuentujmy, kto bogatemu kurwa mać zabroni. Także jedziemy, pierwsza paczka i w środku fuck jej. <clears throat> No niestety, no nie podziękuję ładnie za tą paczkę, bo jak widzicie, najlepszym zawodnikiem jest Mirosław Klose, no kurwa, zajebiście. <clears throat> Mirosław Klose, którego już mamy i to oczywiście z overallem dziewięćdziesiąt, a nie osiemdziesiąt trzy zwy-, zwykłe, no. No ale i tak zwykły pójdzie pewnie za dwadzieścia ka może. Chyba że już staniał, nie wiem jak to tam jest. <clears throat> Sorry, sorry za tą chrypkę, ale jakoś mnie wzięła. Przerzućmy sobie na drugą stronę jeszcze. Absolutnie nic ciekawego w tej paczce, także paczka nieudana. No nie pójdzie na Quicksella, no pójdzie do klubu oczywiście. Spróbujemy tam coś tam sprzedać z tego, no ale paczka się na pewno nie zwróci. Jestem tego pewien. Zróbmy sobie myk, że w równej minucie otworzymy sobie paczkę i otworzymy sobie, wybierając pointsy. To i tak się samo zamieni automatycznie na, na monety, także kurwa znowu nie będzie równo, ale no ale trudno, trudno. Znowu pewnie będzie shit. A jakże, no zobaczcie, paczka numer dwa, a w środku najlepszym zawodnikiem jest co prawda Koksu, jeżeli chodzi o bramkę, bo René Adler, jak sami wiecie, jest naprawdę, naprawdę O P, czyli overpower w tej grze. Jest naprawdę przykoksowany, że tak powiem. Jest naprawdę świetnym bramkarzem z Bundesligi, no ale problem jest taki, że jest gówno warty, no jest taka niestety brutalna prawda, gówno, e, <laughs> gówno prawda, jest taka brutalna prawda, że jest gówno warty. Dante jest warty jakieś tam małe pieniążki, hamsik, grosze. Także kolejna paczka Pisana na straty. Ojej, jeszcze Henry, legenda. Henry, który schodzi tam powyżej dziesięciu ka. Bo jest legendą. I po prostu tyle, tyle w temacie. No ale dwie pierwsze paczki, jak widzicie, nieudane, aż się napiję wody. Sorry, chwilka przerwy. <laughs> Muszę wziąć łyka, aż po prostu z takiej posuchy. Oh. Sorry za to, ale naprawdę aż mnie, aż mnie przesuszyło. No, suszy mnie strasznie, bo też posłucha z tymi kartami. Bardzo słabe karty, sami widzicie. No i cóż, cóż tutaj zrobić, no. Dobra, trzecia paczka przed nami, a w środeczku mamy co? Karima Benzemę. Uhuhu. <laughs> Karima Benzema, jak ja to ładnie powiedziałem. Karim Benzema, tak jest. Nie odszedł z Realu, będzie walczył o miejsce w składzie, nie wiem czy z kim, z kim. Być może z Falcao, który przyjdzie do Realu w tym sezonie. To się jeszcze okaże do końca okna transferowego. Jeszcze naprawdę mamy bardzo dużo czasu do końca sierpnia. Także to się okaże. Mamy dwóch zawodników z Realu w tej jednej paczuszce za pięćdziesiąt koła. Także całkiem nieźle, chociaż Pepe nie jest zbyt dużo warty, ale coś tam, coś tam się sprzeda. Fernando Torres jeszcze jakieś dziesięć ka, może trochę mniej. Chyba najlepsza paczka z tych wszystkich. E, Remi, na Remiego zawsze jest popyt. <laughs> No i duplikaty, oh my god, duplikaty, Hamsik, Jefferson, proszę was, E A. No to od razu poleci na listę transferową. Oczywiście i tak wszyscy ci zawodnicy z tych wszystkich paczek polecą na listy transferowe. Żaden, żaden mi nie jest potrzebny. Powiedzmy sobie szczerze, w moim składzie ja mam e, zdecydowanie lepszych zawodników w moim pierwszym składzie, e, którym gram, także żaden z tych zawodników mi się nie przyda, absolutnie. Zrobimy sobie taki myk w pierwszym odcinku z otwierania paczek na moim kanale. Miałem taki myk z tym, że o równej godzinie otworzyłem i niby się udało, bo trafiłem Di Maria Informa, którego sprzedałem za trzysta tysięcy. Ludzie, także teraz spróbuję takim mykiem, że zamknę sklep po prostu i otworzymy paczkę. I jeszcze raz. Proszę, jakaś dobra karta, naprawdę. Tylko o jedną dobrą naprawdę kartę proszę jej. Chwila ciszy po prostu i zadumy, bo kolejna paczka, praktycznie hajs wyrzucony w błoto. Sami widzicie, dzięki temu filmikowi będziecie mogli po prostu się powstrzymać przed kupywaniem takich paczek.
Za pięćdziesiąt ka, no bo one są naprawdę, w sumie to nie wiem, nie no, są mniej chyba opłacalne niż te paczki za sto ka, powiem wam szczerze, bo tam jest dwadzieścia cztery karty, tu tylko dwanaście i te karty są, no, sami widzicie, sami widzicie jakie są, nie muszę mówić zresztą, po prostu są słabe, tak jest. No jedyna karta, dobra, no nie no, jedyna nie, przesadzam trochę, no ale Dante, Benzema, Pepe, trochę mało i to nie są jakieś no, no, naprawdę super karty. E, dobra, ja już muszę kończyć za chwilę odcineczek, bo nie mam zbyt dużo czasu na nagrywanie go, e, bo to tak na szybko, na spontanie wszystko leci, ale zrobię taki myk, że sobie przyszedłem do menu mm, Ultimate'a i z menu Ultimate'a otworzymy sobie tą ostatnią paczkę. Pewnie takie sposoby na nic się zdają i pewnie dostanę równie chujową paczkę, albo nawet jeszcze gorszą. Tak E A sobie stwierdzi, a chuj, kombinujesz, chłopie, dostaniesz jeszcze większe gówno. Zrobimy sobie no spacka, tak zwanego, to ktoś to ładnie nazwał. No spack, a w środku ostatnia paczka. Ostatnia paczka. Kółeczko się nie kręci tak jak w FIFA czternaście, ale, ale shit, dobra, ludzie, kończę ten odcinek, bo naprawdę paczki są żałosne i e, szkoda mi słów, szkoda mi e, nerwów i siły. Zobaczcie, Montolivo, serio. E, Gaitane, Bender, Pizarro, Kabul, e, le, le. Dobra, nie, po prostu e, jednym słowem shit, pack opening e, kompletnie nieudany. Zaliczam go do e, bardzo nieudanych. Sami widzieliście tam, już nawet nie pamiętam tych zawodników, pamiętam, że Benzema, Dante, Pepe tam się trafił z tych lepszych zawodników, ale Torres jeszcze, Boże, legenda Henry w tych pięciu paczkach za pięćdziesiąt tysięcy, naprawdę E A, trolujecie mnie po raz kolejny. dwieście pięćdziesiąt tysięcy, jak sami widzieliście, wydane na paczki, w których trafiłem pra- praktycznie same gówno. Także dziękuję, dobranoc. <laughs> A tak na serio to żegnam się z wami do kolejnego otwierania paczek, które myślę, że no, teraz troszeczkę dłużej, zanim pozbieram znowu jakąś odpowiednią sumkę. Chyba że zrobię pack opening po prostu z mniejszych paczek. No zobaczymy, jak to będzie. Także trzymajcie się do następnego razu. Siema!